Dzień dobry, Miroslaw Dunst, Fakty Pomorskie. Dzisiaj bardzo krótko, więc nie będę się zagłębiał w temat, dlaczego zginął prezydent Adamowicz. Prezydent Adamowicz zginął z powodu procesu z mafią i udziału w nim gdańskich nauczycieli i dyrektorów szkół, który się odbył w dwa tysiące osiemnastym roku. Wtedy właśnie wyszła na jaw, znaczy wyszła na jaw, już wcześniej była wiadomo, ponieważ ta mafia mm, dokonywała przestępstw na terenie gdańskich szkół już wiele lat, zresztą i na terenie całego Pomorza, ale w dwa tysiące osiemnastym roku odbywał się właśnie proces między innymi z mafią, z udziałem już bezpośrednio nauczycieli gdańskich, zresztą też z innych miast, między innymi też właśnie gdańskich dyrektorów. I w tym procesie zeznania po prostu demolowały prokuratorów i sędziów. Demolowały przestępczy biznes, demolowały ludzi, którzy dokonują przestępstw na tym terenie. I doprowadziły do tego, że ujawniły się całe kasty przestępcze, które kontrolują sądy, prokuratury, policję, które kontrolują całą budżetówkę i fałszują dokumenty na potrzeby przestępczości. Tutaj mówimy o ludziach, którzy dokonali morderstwa, a następnie fałszują dokumenty. Mówimy o sprawie, gdzie właśnie przestępcy z policji, prokuratury i sądów fałszowali dokumenty na terenie szpitali i szkół. Dokumenty się wykluczały, zeznania jawno, jawnie niszczyły klan przestępczy, który dokonywał przestępstw w sądach i który był powiązany z biznesem, a dokładnie nie z biznesem, tylko przykrywką mafii, narkotyków, handlu dziećmi, pobić. Mówimy o sprawie, w której złożone były doniesienia pobicia małych dzieci, w której po przestępstwach właśnie między innymi policjantów, prokuratorów i sędziów dzieci były molestowane, miały jawne oznaki molestowania. Te dzieci, które miały jawne oznaki molestowania, były też pobite przez ludzi związanych z porywaczami, gdzie dochodziło do porwań właśnie w Gdyni i te dzieci w tym środowisku były.
By, znęcano tam się nad nimi, ale te przestępstwa, między innymi porwania, ustawiali sędziowie i prokuratorzy. Doszło wcześniej do jawnego handlu dziećmi, gdzie znowu mamy dokumenty, które jawno wskazują, jawnie wskazują na przestępczość sędziów i prokuratorów. Ta sprawa to piętnaście lat przestępstw, morderstw, molestowań, gwałtów. Kiedy napadano na gdańskiego nauczyciela, wisiał w czterdziestej piątej chłopiec. Kiedy ta sama osoba ustawiała przestępstwa gimnazjum numer dwa, wcześniej wisiała dziewczynka. W dwa tysiące piętnastym mówimy o pobiciu między innymi dziecka, a w dwa tysiące dziewiątym usiłowano zabić niemowlę, a w dwa tysiące piętnastym było zgłoszenie pobicia małego dziecka. W dwa tysiące szesnastym, czwartego stycznia, okazało się, że dziecko ma oznaki molestowania. To dziecko, które zostało pobite, to dziecko, które przebywało w świecie porywaczy, to dziecko, które zostało zaatakowane jeszcze kilka lat wcześniej przez właśnie między innymi policjantów, sędziów czy prokuratorów i z nimi związanych w celu uszkodzenia jego ciała. Te przestępstwa były ustawiane, mało tego, z różnymi instytucjami. Taka osoba jak Ryszard Pryzmont już w dwa tysiące dziewiątym roku działała przeciwko zdrowiu i życiu. Już w dwa tysiące dziewiątym roku była głośna sprawa, gdzie nauczyciel walczył z mafią, z ludźmi, którzy terroryzowali całą okolicę. Jak się okazuje, kolejne przestępstwa nie mogą wykluczyć, że Ania Halman w gimnazjum numer dwa również została zamordowana. Kolejne przestępstwa, tutaj już raczej nie ma nad czym się zastanawiać, że Adam też nie popełnił samobójstwa przy czterdziestej piątej, tylko został powieszony. Tutaj akurat mówimy o tym, że w dwa tysiące piętnastym, dwa tysiące szesnastym i wcześniej dziecko było pobite i miało oznaki molestowania, a może nawet gwałcenia. W tym czasie mamy gwałt na czternastolatce. W dwa tysiące osiemnastym mamy jawne ujawnie-, mamy ujawnienie mafii grasującej w sądach. Mamy bezpośrednio powiązania sędziów, prokuratorów Właśnie wybranych policjantów z mafią Stanisławczyka, mafią Pryzmonta. Pryzmont, jak się okazuje dzisiaj, to komornik sądowy, wtedy asesor, nie do końca wiadomo z czym związany, czy po prostu bezpośrednio związany z prokuratorem, czy bezpośrednio związany z sędziami. Na pewno pracownik sądów i prokurator ustawia przestępstwa na terenie Pomorza. Późniejsze napady, późniejsze gwałty, późniejsza e, przestępczość organizowana właśnie przez sędziów, jawne mm, odrzucanie dowodów, jawne odrzucanie świadków, niewzywanie, odmowa wezwania tak naprawdę ludzi, którzy dokonywali przestępstw i posługując się lewymi dowodami, i posługując się lewymi nazwiskami, i fałszujących dokumenty na potrzeby właśnie wszelkiego rodzaju przestępstw. Dokumenty, które zostały też stworzone w dwa tysiące osiemnastym roku, poprzedzone zniknięciem nauczyciela z Pogórza, a dokładniej przestępstw dokonanych przeciwko niemu, spowodowały, że znowu właśnie umoczeni w korupcji e, prokuratorzy, sędziowie i policjanci stworzyli dokumenty kolejne, które się wykluczają. Stworzyli dokumenty w instytucjach państwowych, które nie mogą współistnieć. To doprowadziło do kolejnych strat milionowych. Dokumenty, które się wykluczały, z jednej strony to strata kilkudziesięciu tysięcy, z drugiej dokument, który stratę daje na poziomie co najmniej kilkudziesięciu milionów. Mówimy o przejęciach majątków i mówimy przede wszystkim o bezkarności morderców, morderców, gwałcicieli i różnego rodzaju zwyrodnialców. Dlaczego? Dlatego musieli zabić prezydenta Adamowicza, bo prezydent Adamowicz był poinformowany o sprawie przestępstw. A w dwa tysiące osiemnastym roku doszło już do tego, że ani przestępcy w sądach, ani przestępcy w prokuraturach, ani przestępcy w policji nie byli w stanie już się bronić przed tak twardymi dowodami.
Mówimy tutaj o działaniach mafii, które trwały na przełomie kilku, co najmniej kilkunastu lat. Mówimy o porwaniach, mówimy o gwałtach, molestowaniu, znęcaniu się nad dziećmi, handlu dziećmi. Mówimy o kradzieżach, tak jak straty, które liczone są od, za każdy dokument, za każde działanie, są liczone od kilkudziesięciu tysięcy do nawet setek milionów złotych. Tak, jeżeli mówimy o zyskach, oprócz bezkarności, mówimy już o kwotach miliardowych. Nie mówimy o stu milionach, nie mówimy o miliardzie, nie mówimy o pięciu miliardach. To jest przerzucanie pomiędzy przestępcami dziesiątek miliardów złotych. Z tego powodu zabito prezydenta Adamowicza. Mało tego, w miejscu, jeszcze w tym samym roku, w jednym z miejsc, w których ustawiali przestępstwa, zostało zgwałcone kolejne dziecko. We współpracy właśnie z grupą przestępczą, przez którą zginął prezydent Adamowicz, z powodu którego został, z powodu której został zamordowany. Nie ma żadnych wątpliwości. A przestępczy biznes nakłada jedno przestępstwo na drugie. Nie mówimy tutaj o pięciu, dziesięciu osobach, dwudziestu. Mówimy tu o kilkudziesięciu. Ta liczba przestępców przekracza setkę. Mówimy o ludziach, tak naprawdę, którzy również piastują różne stanowiska w instytucji, instytucjach państwowych. W taki, zamieszane w taki lub inny sposób. Cel jest jeden. Niszczenie ludzi, kradzieże, dezinformacja, morderstwa. Wszystko, żeby mieć kontrolę nad całym Pomorzem. Mówimy tutaj o ogromnej działalności przestępczej, z którą tak naprawdę tylko tak znana osoba jak prezydent Adamowicz mógł w ogóle zacząć walczyć. Tylko z tego powodu, że jest to osoba tak naprawdę znana, była to osoba znana na całym świecie, ponieważ bardzo wysoko postawieni ludzie, również dyrektorzy, również prezesi, również wrzucani też w stanowiska państwowe przestępcy są mocno tak naprawdę tutaj kryci. Mówimy tutaj o działaniach przestępczych w różnych miejscach. Mówimy o stanowiskach za przestępstwa. Mówimy przede wszystkim o mega pieniądzach. Dlaczego zginął prezydent Adamowicz? Bo w dwa tysiące osiemnastym roku odbyły się procesy mafii z udziałem między innymi gdańskich nauczycieli. I tam właśnie, pomimo że już wiele osób wcześniej wiedziało, że właśnie do mafii należą ludzie powiązani ze światem prokuratorów, sędziów czy policjantów. I to oni od początku do końca ustawiają między innymi te przestępstwa, że to właśnie same, całe środowisko se, se, sądu, czyli mówimy tutaj nawet już o właśnie policji czy wojewódzkiej, czy, czy właśnie różnego rodzaju biegłych, czyli mówimy o środowiskach tak naprawdę i akademickich, i, i tak naprawdę o, o ośrodkach lekarskich. Mówimy tak naprawdę w tym momencie o ogromnej grupie przestępczej, która kontroluje tak naprawdę całe Pomorze, przerzucając miliardy. Dlaczego zginął prezydent Adamowicz? Z powodu mafijnych układów, jakie mają sędziowie. Z powodu zabójstw, gwałtów i molestowania dzieci. Adamowicz zginął z powodu handlu dziećmi. Adamowicz zginął z powodu miliardowych pieniędzy. A na prezydent Adamowicz zginął z powodu tego, że powstały dokumenty, które się wykluczają, które stworzyli sędziowie z powodu preparowania, fałszowania dokumentów. Ale doszło do tego, że to już nie wystarczyło. Musiał pójść jasny sygnał.
Że sprawami Pryzmonta, Bądzia, Stanisławczyka czy Sucheckiego, czy właśnie ludzi, którzy dokonują przestępstw, w tym morderstw na komisariatach od piętnastu lat. Zresztą to nie tylko komisariaty. Oni kontrolują i B S W, oni kontrolują też inne miejsca. Żeby nikt nie ruszał więcej grupy przestępczej Pryzmonta, ponieważ to narkotyki, to zabójstwa, to handel dziećmi, to przestępstwa, które większość ludzi nie jest sobie w stanie nawet wyobrazić, w jaki sposób działają, w jaki sposób zabijają, w jaki sposób kradną i w jaki sposób tworzą dokumenty oraz jak na komisariatach, sądach i prokuraturach dochodzi do jawnych przestępstw dokonywanych przez sędziów. To przestępstwa w urzędach, szkołach. Robią co chcą, jak chcą i gdzie chcą. Ale z powodu, że przestępstwa, że dokonywali przestępstw właśnie między innymi w gdańskich szkołach, w Gdańsku, na tym terenie i między innymi w środowisku prezydenta, musieli go zabić i zabili. A później wejdziemy w dokładne szczegóły. Do widzenia.